Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon T C G. Tak, odcinek z Pokémonów miało być dopiero w przyszłym tygodniu, ale udało mi się dzisiaj nakręcić. A na dzisiaj przygotowałem nowy Elite Trainer Box z dodatku, z nowego, ostatniego dodatku Silver Tempest. I mamy tu takiego zimowego Vulpixa. Vulpixa. Taki Elite Trainer Box. Teraz nowy dodatek, najnowszy dodatek, co premiera była w piątek. Crown Zenith. Naprawdę super karty są do trafienia. I może, i może już w poniedziałek powinienem dostać paczkę, więc może uda się jak w najbliższym czasie nakręcić ten odcinek. I wam wszystko pokażę. Ok, to przechodzimy i tu przechodzimy do openingu tego boksika. I muszę wam się przyznać, że tutaj jest bardzo mm, fajna karta do trafienia, Lugia, alternatywka art. I ją bym chciał bardzo trafić, ale <laughs> czy się uda, no to zobaczymy. I w środku jak zwykle osiem boosterków, bo to nie jest dodatek e, e, Holiday Set, tylko zwykły. W tym Crown Zenith mamy dziesięć. dziesięć boosterków, ok. Zwolnienie otwieramy. Folijkę, no coś zapieczętowane lepiej, bo się kurde trzyma folia. Jakiś nożyk następnym razem muszę sobie skombinować. Jakiś fajny nożyk. Okej, nie mogę urwać. Kurczę. Pieczone bardzo dobrze. Może mi się jakoś uda. O, jest, udało się. Udało się jakoś przeciąć. Folijkę zrywamy. Folijkę zrywamy. Ok. Teraz wam pokażę, jaką ta Lugia jest do... Jaka ta Lugia jest do trafienia. Fajny, fajny Vulpix. No ten, ten, to, ten fajny jest z takim... Mamy Silver Tempest. Tu wszystko jest opisane. To są te karty, jakie są do trafienia. Parę fajnych kart jest. Co, gdzie ta Lugia jest? Gdzie ta Lugia jest? Zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. O, tu się zaczynają te fajne karty.
O, tego Unknowna. Też fajny. O, tu mamy pierwszą Lugię. Jest nasza Lugia V K z numerem sto osiemdziesiąt sześć. Ta karta naprawdę jest sporo, spar, sporo warta. Naprawdę sporo warta jest. O, i tutaj mamy trenerów. Tak, jak, e, trener galerii. Z trener galerii bym chciał trafić, zaraz wam pokażę. Może się o uda. E, którą tą kartę? No nie ma takiego jeszcze, o, Rayquaza. Bym fajna jest, no i może. No i chyba tyle. No i chyba tyle. Okej, na boczek. W środku z Lugią, pewnie Vulpixem, tak, i Lugią. Tam się skrywa. No i tu wreszcie, no i co wam tu czeka? Yy, tu jeszcze tu dzisiaj towarzyszy nam Eevee zamiast Gengara. No i mamy koszuleczki, przekładki, osiem boosterków, kości, e, lot kart energii. Okej. No jak zwykle, no kości takie, takie lodowe kosteczki, znaczniki jak zwykle. O, to to jest standardowe. Tutaj mamy osiem boosterków. Zaraz je sobie wyjmiemy. osiem chyba jest. Tu jeszcze nie będę wam pokazywał, bo może następnym, bo dzisiaj mamy mało czasu. To sobie chowamy. Naj, najbardziej interesują nas boosterki. I zaraz przechodzimy do ich openingu. To sobie schowamy. Tak, o, koło Vulpix będzie koło Eevee. Mamy osiem boosterków, zaraz przeliczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I przechodzimy do tego openingu boosterku. Pierwszy boosterek z dodatku Silver Tempest. Z dodatku Silver Tempest i zobaczymy, co nam dzisiaj los przyniesie. No już widzimy, ale coś może być z Trainer Gallery. Oczywiście. Kodzik jak zwykle dla was. Oj, coś tu jakiś tu. Nie wiem, czy to na każdej karcie będzie, ale raz, dwa, trzy, cztery. O, mamy. Coś tu mało kart, ja bym miał wrażenie, ale zobaczymy. Karta energii i mamy Emergency Jelly, Serenę, Cyglip, Fungus, Algichem, Zubat, Solosil, Croagunk. O, mamy Altarię Reverse Holo, fajną. Bardzo fajną. I uwaga, rzadką kartą mamy Cobaliona.
Cobalion. Drugi boosterek z Lugią. Proszę zobaczyć, jak się prezentuje. No, bardzo, to jest, to jest pożądana karta. Jak ją nie trafię, to na pewno ją nabędę. No o, mamy, mamy, już to coś znaczy. To coś mam możliwe będzie, bo kodzik już nam coś mówi. Następnym razem chyba nie będę pokazywał wam tych kodzików, żeby było jakieś napięcie. Bo po kodzikach już można coś stwierdzić. dwa, trzy, cztery. O, mamy energię ziemną i Lance, Archena, Klank, Litten, Hampi, Feebas, o, Dratini, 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 Valmer, Reverse Holo, Stonjourner i uwaga, uwaga, mamy Magerynę Fałkę. Magerynę Fałkę, nic specjalnego, ale, ale zawsze coś. No chyba nic nie przebije tego ostatniego dropu z Lost Origin, bo naprawdę posypało z Elite Trainer Boxa. To rzadko tak sypie, więc, więc to było grubo. Więc było grubo. Ok, tutaj damy sobie tak. Kolejny boosterek z Vulpixem alońskim. Łatwo się otwiera. E, kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. O, mamy energię ogień i mamy Gym Trainer, Kirlię, Torakat, Beltuma, Spinarak, Fennekin'a, Feebas, Shimesho. O, mamy Reverse Holo, mamy Klanka i rzadką kartą Piuni. Pione czy Piuni, jak to się czyta. No na razie słabo, bardzo słabo. Następny boosterek. Już niedługo na pięćset subskrypcji na pewno jakiś konkursik przygotujemy. Będzie coś do wygrania. Zaczynamy od małych rzeczy, ale e, z czasem będą to naprawdę grube rzeczy. Więc śledźcie, łapkujcie, subskrybujcie. Kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pewno jakieś live z... E, na pewno zacznę jakieś, no, planuję live zrobić. E, na przykład, że no nie wiem jak to jeszcze zrobić, że na przykład na Allegro będziecie kupować boosterki i mogę na live'ie je po prostu otwierać.
Coś takiego. Jeszcze dokładnie coś, jakby coś się zmieniło, to coś wymyślę. Ok, energia ziemna. Mamy Fury Kill. Mamy Lupipon, Quadstone, Rotom, Swablu, Murkrow, Litten, Petil, Reverse Holo Indeedee i mamy Dragonite'a. O, fajną, też chciałem go trafić. Fajny taki holograficzny. Holograficzny, fajny Dragonite. Na pewno coś ta karta w przyszłości coś zyska. O. Centering nawet, nawet spoko. O, do koszulki. Później te reversy też sobie powkładam. Następny boosterek z Lugią. Na razie lipa, no na razie lipa jest. No na razie lipa. Kodzik dla was. Ok. Lecimy raz, dwa, trzy, cztery. O, energia. Ogień. I lecimy Lens, Klank, Krokokor, Zubat, Solosil, Krokank, Ralts, Spinarak. Mamy Radiant Tsarenę. Radiant Tsarenę. Mamy pierwszy Radiant. O, fajnie się mieni. I uwaga, uwaga. I mamy alternatywkę. Regi, Regileki V. Alternatywkę. Więc już, już nie jest źle. Już jestem zadowolony. Fajna. Tylko ta Lugia by się trafiła, ale to pewnie już jej nie będzie. O, to sobie postawimy do kolekcji, czyli takie trzy rzadsze karty. Radiant ta też fajna, nawet o, centering też nawet spoko. No fajny centering. O. O. Cyk, cyk. Zostało nam ile? Trzy boosterki, więc no. Zobaczymy. Cyk.
A nie ma jeszcze Trainer Gallery żadnego trafu. Więc już powinien raz, dwa, trzy, cztery. Więc zmieńmy to. Energia psychiczna. Mamy Regenerated Energy. Unidentified Fossil. V-Guard Energy. Klink. Sunkern. Baltoy. Indeedee. Mereni. Reverse Holo mamy Honchkrowa i rzadką kartą mamy Viriziona. Viriziona, ok. Dwa boosterki ostatnie. Na pewno te live'y będę chciał poprawić, ale jak to wyjdzie, jak najszybciej. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Kodzik dla Was. Na razie mamy sobotnie popołudnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Energię stalową. I mamy Anortha, Meowstic, Gla, yy, Glalie, Drowzee, Banner, Chimecho, Emolkę, Vulpixa, Reverse mamy Stonjourner i rzadką kartą jest Noiwer. Ok, ostatni ten boosterek. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwy. Zobaczymy. Ok, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia wodna. I mamy Tokaraket, Dragonaira, Dolphan, Swirlix, Sandli, Togedemaru, Noibat. O, Pikachu. O, fajny. Pikachu w reversie chciałem go trafić. Fajna karta, naprawdę. I mamy pierwszą e, Trainer Gallery z Gardevoir. Mamy pierwszą i rzadką kartą mamy Armaldo. Więc tak to wygląda. Takie cztery lepsze trafy. No to standardowo. Ostatnio nam się trafiło naprawdę nieźle, więc kto nie oglądał odcinka z Lost Origin, serdecznie zapraszam.
A dzisiejsze trafy to tutaj sobie jeszcze postawimy. O, tak to dzisiaj wygląda. Kilka no, reversów, a tak to jeszcze raz przeglądnijmy sobie. Z dzisiejszych takich lepszych trafów to Magearna V, Regieleki V, alternatywka, Radiant Carena i Trainer Gallery Gardevoir, więc takie trafy standardowe. No, cen kart nie dam, na pewno przyszłościowo będę się starał już podawać ceny, a teraz na ich nie sprawdzałem obecnie, więc później się będę starał wstawiać to od razu łączyć z filmem. Więc tak to dzisiaj wygląda. No i jeśli Wam się podobało oczywiście, to zostawcie łapkę w górę, subika, oby było nas coraz więcej, oby filmy pojawiły się też coraz częściej. No i dziękuję wszystkim za uwagę. No i w przyszłym tak tygodniu, tak jak mówiłem, e, możliwe, że pojawi się odcinek z Crow Zenith. Otworzymy sobie e, tego boksika, Trainer Boxa. Na pewno się też pojawi, może wcześniej nawet, odcinek z openingu Elite Trainer Boxa z takiego starszego już dodatku z Volt. No jeszcze przed nami sporo odcinków, więc już na Was je zapraszam, a teraz Wam życzę miłego dnia. Cześć, do następnego razu.